Cześć, z tej strony Mateusz Wyciślik i witam Cię w kolejnym wideo z serii GrowthTools, gdzie przedstawiam narzędzia biznesowe, marketingowe, sprzedażowe, które pomogą Ci rozwinąć te elementy w Twojej firmie. No i dzisiaj będę testował narzędzie WriteSonic, które dzięki sztucznej inteligencji pozwala tworzyć teksty marketingowe, ale nie tylko marketingowe, bo na przykład również teksty blogowe, czy też podsuwa z wykorzystaniem sztucznej inteligencji pomysły na marketing, pomysły na nowe treści. Dużo jest tutaj zastosowań i produkt się cały czas mocno rozwija. Za chwilę pokażę Ci, jak to wszystko wygląda od środka. Zanim to jeszcze jednak zrobię, jesteśmy teraz na stronie głównej WriteSonic. No i dwie takie ważne informacje tutaj. Po pierwsze, ta informacja, że narzędzie od jakiegoś czasu działa również po polsku. I dzisiaj właśnie będę testował narzędzie WriteSonic po polsku, czyli będę podawał wszystkim informacje w języku polskim. Niemniej jednak pamiętaj, że warto tutaj też testować wersję angielskojęzyczną, czyli tą, która jest tutaj główną wersją oczywiście językową, ponieważ polska wersja nie jest jeszcze doskonała i mam wrażenie, że w wielu przypadkach ta wersja angielskojęzyczna, gdy przetłumaczysz teksty, po prostu daje lepsze rezultaty. Ale żeby to wyglądało lepiej i żeby łatwiej nam było zrozumieć, jak to narzędzie działa, to ja będę dzisiaj podawał tylko po polsku te informacje do narzędzia, bo właśnie tutaj zasada jest taka, że oczywiście musimy podać parę informacji, jakie narzędzie musi mieć, żeby stworzyć dla nas te teksty i na podstawie tych informacji dostajemy gotowe pewne propozycje, czy to reklam facebookowych, czy reklam Google, czy całych stron typu landing page, czy nawet tekstów blogowych. Zaraz będę to pokazywał, ale jeszcze zanim to zrobię, to druga ważna rzecz tutaj na stronie głównej to oczywiście pricing, czyli ceny tego narzędzia, bo to jest zawsze istotne. Jak widzisz, w chwili, gdy nagrywam to wideo, WriteSonic oferuje promocję minus sześćdziesiąt procent na swoje pakiety. Szczerze mówiąc, ta promocja trwa już od jakiegoś czasu, od kilku tygodni czy kilku miesięcy. Nie mam pojęcia, jak długo będzie trwała. Jeżeli chcesz się decydować na to narzędzie, no to sprawdź, czy dalej obowiązuje tego typu opcja. Natomiast to, co jest tutaj jeszcze ważne, to to, że mamy dosyć fajny, dosyć fajną wersję bezpłatną, bo jak widzisz, możesz tutaj przetestować narzędzie i masz do dyspozycji dziesięć kredytów. Te kredyty zaraz pokażę Ci, jak wyglądają. Każda akcja, którą wybieramy, jest inaczej punktowana. Niektóre rzeczy mają zero kredytów, czyli możesz korzystać z nich do woli za darmo. Niektóre, większość z nich to jest jeden kredyt, czyli każde wygenerowanie nowych tekstów w danej kategorii po prostu zużywa Ci jeden kredyt, więc możesz podjąć dziesięć takich akcji w ramach darmowego konta. Natomiast są też akcje jak na przykład generowanie całej strony typu landing page, która potrzebuje aż pięciu kredytów. Wersje płatne tego narzędzia są również, myślę, rozsądne, czyli tutaj za dziewięć dolarów czy dziesięć dolarów mamy siedemdziesiąt pięć kredytów, to już jest naprawdę dużo, ale jeżeli będziesz chciał korzystać z tego narzędzia bardzo intensywnie, no to są też opcje nielimitowane, za trzydzieści pięć dolarów miesięcznie w płatności rocznej, w płatności miesięcznej wygląda to w ten sposób. No i tutaj też łatwo zauważyć, jakie opcje daje to narzędzie, to znaczy co my możemy wesprzeć w ramach tego narzędzia WriteSonic, jakie treści możemy po prostu generować dzięki tej sztucznej inteligencji, która jest tutaj zaszyta. Mamy więc landing page headlines, czyli nagłówki na landing page. Mamy pomysły na startupy, czyli takie pomysły biznesowe. Mamy też takie pomysły na wzrosty, czyli na marketing, na sprzedaż w naszej firmie, na tytuły na YouTubie, na wylistowane pomysły, to też zaraz zobaczymy, i tak zwany readability checker, czyli jak dobrze czyta się nasz tekst. Tutaj akurat są alternatywy, jest na przykład polskie narzędzie Jasnopis, bezpłatne, które robi to, myślę, że znacznie lepiej w języku polskim, więc akurat tej ostatniej opcji chyba bym nie wykorzystywał, ale jak widzisz, to są wszystko opcje free, czyli one nie zużywają kredytów i możesz korzystać z nich dowolnie. Natomiast te opcje, które kredyty zużywają, to między innymi tworzenie właśnie całych stron typu landing page, tworzenie tekstów do Google Ads, do Facebook Ads, opisów produktowych, skrótów Twoich artykułów, które publikujesz, e-maili, rozszerzania kontentu, który publikujesz, czy też przerabiania kontentu, tak żeby to, co opublikowałeś być może w jednym miejscu, przerobić automatycznie na coś, co możesz opublikować w innym miejscu. Sprawdzanie gramatyki to oczywiście w języku polskim, przypuszczam, nie działa zbyt dobrze. Metatagi S E O, czy też zmiana funkcjonalności Twoich produktów, czy pewnych cech Twoich produktów na język korzyści. To jest oczywiście bardzo ważna rzecz w sprzedaży. Warto o tym pamiętać i to narzędzie może Ci też w tym pomóc. No i takie rzeczy najbardziej tutaj zaawansowane to jest na przykład tworzenie całych artykułów na podstawie właśnie sztucznej inteligencji. Nie są te opcje wszystkie dostępne niestety jeszcze w języku polskim, ale tak jak mówię, warto i tak tutaj nawet Google Translate'em sobie czasem przetłumaczyć i wrzucić po prostu gotowca i skorzystać z tych opcji. Pomysły na nowe blogi, czyli jakie rzeczy mogą się klikać, jakie rzeczy w Twojej niszy ludzie chcą czytać i co warto tworzyć. Wstępy blogowe i blogowe outline, czyli taki, taką rozpiskę waszych treści. Jak widać, nie ma tutaj supportu w tych dwóch pierwszych opcjach, on zaczyna się dopiero od tego pakietu Professional i też w tym pakiecie Professional nie możecie korzystać bez limitu z tych pięć, czterech ostatnich opcji. One są limitowane do stu pięćdziesięciu kredytów, a w najwyższej opcji do tysiąca dwustu kredytów. Dobra, wiemy już mniej więcej, co to narzędzie robi, także przechodzimy teraz do praktyki, czyli przetestujemy je sobie na przykładzie. A przykładem, którego użyję dzisiaj, żeby testować WriteSonic, będzie Akademia YouTube Ads, czyli taki mój kurs, który uczy, jak wykorzystywać płatne reklamy na YouTubie.
No i zobaczymy, na ile to narzędzie pomoże mi stworzyć nowe teksty reklam, czy nowe nagłówki, czy też nowe w ogóle całe teksty tutaj do landing page'a. Oczywiście mój landing page, moje reklamy do tego programu są gotowe. On jest teraz, jak widzisz, zamknięty w chwili, gdy to nagrywam. Niemniej jednak chciałem, żeby to było przetestowane na realnym przykładzie, żebyśmy od razu widzieli, czy to jest lepsze, czy to jest gorsze. Stworzyłem więc nowy projekt Akademia YouTube Ads, no i zobaczymy, jak sobie to narzędzie poradzi z tego typu tematem. To, o czym warto tutaj pamiętać, to to, że narzędzie jest raczej sugestią tego, jak powinien wyglądać Twój content, jak powinny wyglądać treści. Podsuwa raczej pomysły, inspiruje do tego, żeby używać odpowiednich argumentów czy odpowiedniej struktury. Natomiast to nigdy raczej nie będzie takie kopiuj wklej. Zawsze musisz oczywiście to przejrzeć, szczególnie w języku polskim, gdy generujesz teksty, poprawić, natomiast bardzo przyspiesza po prostu pracę, czyli dostajemy pewien wzór, poprawiamy, dodajemy pewne informacje i mamy gotowe teksty, które z dużym prawdopodobieństwem będą dobre. Jak widzisz, kategorii, które tutaj możemy wybrać, jest bardzo, bardzo dużo. Tak naprawdę to, co mieliśmy w cenniku, to była tylko część, bo to jest cały czas bardzo mocno rozbudowywane. Widzisz tutaj wiele etykiet, że są to nowe opcje i rzeczywiście jeszcze kilka dni temu, jak sprawdzałem, to wielu z nich nie było wcale. No jak widzisz, tutaj jest też informacja, że wkrótce będzie ich jeszcze więcej, więc no, można się spodziewać, że rzeczywiście tak będzie, bo narzędzie naprawdę szybko implementuje te nowe tematy. Dobra, zacznijmy sobie, myślę, od takiego tematu, który u większości będzie najpopularniejszym wykorzystaniem pewnie tego narzędzia, czyli generowanie tekstów do reklam, czy to facebookowych, czy też do reklam Google Ads. Opcja ta znajduje się tutaj, jak widzimy, mamy na ten moment właśnie reklamy Google i reklamy facebookowe. Zaczniemy sobie od reklam facebookowych. No i tutaj serwis będzie nas prosił o to, żebyśmy podali kilka informacji. Część z nich jest konieczna, czyli tutaj akurat będzie to opis naszego produktu czy naszej usługi, a część nie jest konieczna, czyli tutaj jakaś konkretna okazja czy jakaś konkretna promocja. Jeżeli korzystamy w języku polskim, to oczywiście pamiętajmy, żeby sobie tutaj zmienić język z domyślnego języka angielskiego. No i teraz możemy pisać po polsku. Ja nie będę tutaj wymyślał i nie będę dodawał jakichś rozbudowanych opisów. Zrobię to najszybciej jak się da, czyli po prostu skopiuję z Akademii YouTube Ads, z tego co jest na landing page'u, opisy, które, które są tutaj w nagłówku, więc one będą mało rozbudowane. Oczywiście im więcej pracy włożysz na tym etapie, im bardziej szczegółowy będzie ten opis, tym efekty powinny być lepsze, natomiast zobaczymy, jak sobie poradzi narzędzie, mając takie ograniczone informacje do dyspozycji. Klikamy w Generuj Facebook Adsy, no i teraz czekamy, aż cała ta technologia stojąca za narzędziem przemieli te informacje, które podaliśmy. No i zobaczymy, jakie propozycje dostaniemy. Zawsze tych propozycji będzie kilka. Tutaj akurat jeden kredyt, jak widzisz, daje dziesięć propozycji Facebook Ads, czyli dziesięć takich treści, które możesz użyć w swoich reklamach facebookowych.
No i w różnych przypadkach będzie wyglądało to różnie. No i mamy już pierwsze tematy, pierwsze dziesięć propozycji, które dostaliśmy od tego narzędzia. No i sprawdźmy, jak to wygląda. Dołącz do Akademii YouTube Ads i dowiedz się, jak wykorzystać potencjał systemu reklamowego YouTube do pozyskiwania nowych klientów dla Twojego biznesu. Dzięki naszemu programowi dowiesz się, jak tworzyć skuteczne reklamy wideo i zwiększyć swoje R O I, czyli Return on Investment. Uzyskaj natychmiastowy dostęp i zacznij oglądać już dziś. No ten ostatni argument może nie jest specjalnie dobry po polsku, ale cała reszta myślę, że całkiem solidnie. Argument z R O I całkiem fajny, być może bym na to nie wpadł, a rzeczywiście on daje do myślenia, bo każdy z nas chce robić reklamy, żeby te zwroty z inwestycji były odpowiednie. Więc myślę, że po lekkim doszlifowaniu językowym tekst jak najbardziej fajny. Może tutaj ten ostatni argument trochę bardziej trzeba doszlifować. Kolejna rzecz, dowiedz się, jak zbudować skuteczny proces pozyskiwania klientów za, za pomocą YouTube Ads. OK. Jak widzicie, narzędzie będzie proponowało nam kilka takich opcji, czyli niektóre będą wypunktowane, niektóre nie będą wypunktowane. Oczywiście tutaj pamiętajcie, że te liczby, które podaje narzędzie, czyli jak na przykład tutaj, że piętnaście procent zniżki, one są zawsze przykładowe, czyli to zawsze musicie zmieniać, bo narzędzie nie wie, jakie macie zniżki, czy w ogóle je macie, więc na to trzeba brać poprawkę. Tutaj odkryj moc reklamy YouTube i jak może pomóc Ci zwiększyć proces pozyskiwania klientów. No to tak średnio po polsku, ale argument jest jak najbardziej dobry. Naucz się, jak korzystać ze strategii reklamowej YouTube, która będzie działać dla każdego rodzaju działalności. Myślę, że znowu bardzo fajny argument i niekoniecznie byśmy na to wpadli, tworząc tego typu reklamy. Jak widzicie, jest trochę opcji dłuższych, jest trochę opcji krótszych. Natomiast no, wygląda to całkiem ok. Myślę, że z tych dziesięciu propozycji na pewno wyciągnąłbym kilka czy kilkanaście takich konkretnych argumentów, a być może też kilka takich wersji w całości, które mógłbym przekopiować i po prostu dostosować językowo, bo są naprawdę sensowne. Także zamiast się zastanawiać, jak to wszystko sformułować, no to wrzucamy tutaj podstawowe informacje, tak jak widzieliście, skopiowałem po prostu jeden do jednego to, co jest na landing page'u, wrzuciłem do narzędzia, no i mamy dziesięć propozycji i pewnie dwie, trzy z nich będą sensowne. To nigdy oczywiście nie jest tak, że wszystkie te propozycje będą genialne i wszystkich będziemy używać. Raczej nigdy się tak nie stanie, ale właśnie celujemy w to, żeby jedna, dwie, trzy z nich były po prostu fajne i dawały fajne argumenty, których będziemy mogli użyć. Także to była reklama Facebook Ads. Zobaczmy, jak sobie narzędzie poradzi z reklamą Google Ads. Szukamy Google Ads. No i robimy to samo, czyli podajemy tutaj informacje takie podstawowe o usłudze, czym ta usługa jest i tutaj też podajemy, jaką frazę chcemy targetować, czyli to jest pod reklamę Google Ads w wyszukiwarce, czyli ktoś szuka jakiejś konkretnej frazy, no i my musimy tutaj temu narzędziu podpowiedzieć, jaka to jest fraza. Dodaję tutaj zatem prosty opis, jeżeli chodzi o ten kurs, czyli po prostu, że jest to kurs reklamy YouTube Ads, kompleksowy program edukacyjny, który uczy, w jaki sposób wykorzystać płatne reklamy na YouTube do pozyskiwania klienta.
Także bez jakiejś tam rozbudowanej treści znowu dwa zdania. No jeżeli chodzi o frazę, którą będziemy chcieli tutaj targetować, no to powiedzmy, że będzie to po prostu YouTube Ads. Dobra, mamy podstawowe informacje, także zobaczmy, co teraz dostaniemy tutaj w kontekście reklamy Google Ads. No i znowu, jak widzimy, jeden kredyt daje nam dziesięć propozycji tego typu reklam. Ok, mamy już pierwsze dziesięć propozycji, które tutaj dostaliśmy. No i sprawdźmy, co tutaj się stało. Kurs YouTube Ads, dowiedz się, jak korzystać z płatnych reklam YouTube. Pobierz kurs YouTube Ads, no te pobierz to akurat niekoniecznie, bo to nie był kurs do pobierania, ale możemy sobie to zmodyfikować, który uczy, jak korzystać z płatnych reklam YouTube do pozyskiwania klientów. Dowiedz, dowiedz się, dowiedz się taktyki marketingowe, no to jest średnio po polsku, i strategie, które można wykorzystać do rozwoju firmy, ale łatwe do przeedytowania, czyli poznaj taktyki marketingowe i strategie, które możesz wykorzystać do rozwoju firmy. Znowu, sensowna argumentacja i co ważne jest tutaj w przypadku Google Ads, że no te reklamy będą odpowiedniej długości, czyli no w Google Ads ogranicza nas bardzo mocno ilość znaków, którą możemy wykorzystać, a to narzędzie podpowie nam takie zdania, które celnie trafiają w potrzeby klientów, ale jednocześnie są dostatecznie krótkie, żebyśmy mogli je wykorzystać. Tutaj na przykład dowiedz się, jak płatne reklamy na YouTube. W tym kompleksowym kursie to zupełnie nie jest po polsku, więc to byśmy musieli na pewno zmienić. Ale tutaj argument, czyli zdobądź przewagę konkurencyjną poprzez reklamę na drugiej największej wyszukiwarce. Znowu, trochę trzeba zoptymalizować sobie takie zdanie, żeby było bardziej po polsku, ale bardzo fajne argumenty, czyli naucz się zdobywać przewagę konkurencyjną dzięki reklamie na YouTube, która jest drugą, wyszuki- drugą największą wyszukiwarką na świecie, tak? Bo YouTube rzeczywiście jest drugą największą wyszukiwarką na świecie. I zauważ, że ja tej informacji nawet tutaj zupełnie nie podawałem. To rzeczywiście jest druga największa wyszukiwarka na świecie i rzeczywiście w mojej Akademii YouTube Ads mówię o tym i pokazuję, ale tutaj nie było nawet adresu strony. Narzędzie samo gdzieś tam połączyło te fakty i zasugerowało jako argument, którego warto tutaj użyć. Więc ja musiałem gdzieś tam nad tymi argumentami myśleć, bo nie miałem tego narzędzia tworząc landing page ostatnio do Akademii YouTube Ads jeszcze. Natomiast mógłbym zrobić to pewnie znacznie bardziej optymalnie, po prostu korzystając z tych sugestii, które tutaj się pojawiają. Tutaj też ciekawy argument, pobierz kurs, który płaci. Znowu, to nie jest kurs do pobierania, ale kierunek, który podpowiada tutaj narzędzie, mimo że bardzo słabo po polsku, to jest, myślę, że dobry kierunek, czyli że jest to kurs, który po prostu szybko się zwraca i to też może nam gdzieś tam zapalić lampkę, że warto iść w tego typu argumentację. Dowiedz się, jak korzystać z reklam na YouTube, aby rozwijać swój biznes. Pobierz cały kurs za niską opłatę jednorazową, czyli znowu argument, że jest to jednorazowa opłata, bo rzeczywiście tak jest w Akademii YouTube Ads, więc mógłbym to realnie użyć. Poznaj sekrety płatnej reklamy na YouTube. Też spoko, taki argument, który jest tutaj do wykorzystania na gotowo. Sprawdźmy jeszcze inną ciekawą opcję, która kosztuje najwięcej kredytów, bo jak widzisz tutaj Google Ads i Facebook Ads to było po jednym kredycie, taki jest koszt wykorzystania tych opcji, za dziesięć propozycji jeden kredyt. Natomiast najdroższa opcja tutaj chyba, czy są jakieś droższe? Nie, możesz mieć droższą opcję do pisania tekstów, ale jak widzisz, to jest opcja w języku angielskim na ten moment tylko. Ona może kosztować nawet siedem kredytów. Natomiast te landing page kosztują pięć kredytów, czyli narzędzie wygeneruje Ci gotowe landing page. I tutaj musimy podać dwa typy informacji, czyli po pierwsze znowu taki krótki opis naszego narzędzia, czy też naszej usługi, czy produktu. Wklejam więc to, co mieliśmy wcześniej, ale jak widzisz tutaj podpowiada nam WriteSonic, że musi to zaczynać się od nazwy produktu, czyli nie może to być kurs reklamy YouTube Ads, tylko musi to być Akademia YouTube Ads i dalej to kompleksowy program. I w taki sposób zostawiamy ten krótki opis, który mieliśmy już wcześniej wykorzystywany co do reklam facebookowych. No i teraz musimy podać też trzy takie benefity, czy trzy funkcjonalności naszego produktu, czy naszej usługi. Najważniejsze z nich. Nie może być ich więcej, nie może być mniej. Muszą być trzy takie najważniejsze elementy. Ja podałem, że jest to kompleksowa wiedza, że jest dostęp do społeczności i indywidualne wsparcie, no i że są spotkania live. Pewnie można zrobić to lepiej. Gdybym posiedział nad tym trochę dłużej, no to na pewno byłoby to ciekawsze, ale nie ułatwiajmy tutaj na potrzeby testu i sprawdźmy, jak sobie narzędzie poradzi z czymś takim. Ok, i po dłuższej chwili oczekiwania, trwa to dłużej niż w przypadku reklam facebookowych czy Google Ads, trochę więcej danych tutaj musi narzędzie wygenerować, dostajemy pięć propozycji gotowych stron landing page. No i jak widzisz, te gotowe strony landing page rzeczywiście są zaprezentowane już jako takie strony, a nie, nie jest to tylko tekst, ale tak, żeby łatwiej było sobie zwizualizować, jak to wszystko poukładać. Więc mamy tutaj gotowe nagłówki, mamy gotowe call to action, mamy też takie elementy jak na przykład social proof, z kim pracowaliśmy. Oczywiście u nas te firmy mogą być inne, ale tutaj narzędzie nam podpowiada, jak sobie ułożyć strukturę całej strony. No i mamy konkretne elementy z tymi rzeczami, które podpowiadaliśmy w narzędziu oraz call to action, czyli wezwanie do działania. Tutaj akurat poznaj tajniki reklam na YouTube. Całkiem dobre call to action, myślę, które można by wykorzystać. Sprawdźmy zatem, jak sobie to narzędzie poradziło z tworzeniem konkretnych elementów. Zacznijmy od tego tekstu na samej górze. Rozwijaj swoją firmę na YouTube. Akademia YouTube Ads to kompleksowy program edukacyjny, który uczy, jak wykorzystywać płatne reklamy na YouTube do pozyskiwania klientów. Ten subnagłówek myślę, że jest całkiem fajny, natomiast główny nagłówek raczej słaby, raczej bym go nie wykorzystał. Dowiedz się, jak korzystać z reklam na YouTube. Akademia YouTube Ads to kompleksowy program. Ok, tu jest chyba to samo, co mieliśmy wyżej. Przewodnik po płatnych reklamach na YouTube do pozyskiwania klientów.
Otrzymać impuls od społeczności. No tutaj sobie narzędzie średnio poradziło. Dowiedz się, jak planować, zarządzać i optymalizować płatnymi kampaniami na YouTube. No to jest ok, chociaż nie ma szału. Sprawdźmy kolejną wersję, którą przygotowało narzędzie. O, tutaj już jest znacznie lepiej, jeżeli chodzi o nagłówek. Przewodnik krok po kroku po reklamach na YouTube. Zwiększ, zwiększ liczbę subskrybentów poprzez uzyskanie większej liczby wyświetleń, polubień i komentarzy. No ten subnagłówek tutaj z kolei jest słabszy, ale możemy sobie oczywiście to miksować z różnych wersji. Zobaczmy, jak było dalej. Kompleksowy program edukacyjny, dotrzyj do zróżnicowanej pod względem globalnym publiczności za pomocą reklam YouTube Ads. No, jest to jakiś tam kierunek. Bądź częścią społeczności, otrzymuj wsparcie jeden na jeden. To już znacznie lepsze niż w tej poprzedniej wersji i rzeczywiście fajnie sformułowane e, argumenty, czyli bądź częścią jakiejś tam społeczności. Reklama na YouTube, poznaj sekrety skutecznego prowadzenia kampanii reklamowych na YouTube. No tutaj też niczego nie urywa, że tak powiem. Dowiedz się, jak wykorzystać reklamy na YouTube do pozyskiwania klientów. Też całkiem ok. Zobaczmy jeszcze kolejne wersje, jak tutaj się powiodły. Rozwijaj swoją firmę dzięki reklamom na YouTube. Całkiem fajny nagłówek też do wykorzystania. Akademia Reklamy, zdobądź wiedzę na temat tworzenia, uruchamiania i optymalizacji własnych reklam wideo. Całkiem fajny tekst, myślę, że nawet jako gotowiec do wykorzystania. Wykorzystaj w pełni swoje reklamy. Jest to miejsce, w którym możesz uzyskać pomoc ekspertów, zobaczyć, jak inni używają wideo do osiągania wyników i połączyć się ze społecznością ludzi, którzy kochają marketing na YouTube. No, to jest moim zdaniem świetne i rzeczywiście po lekkim szlifowaniu, żeby było bardziej po polsku, naprawdę fajna rzecz, być może nawet ją wykorzystam na swoim landing page'u. Poznaj swoją publiczność, wszyscy mówią o zwiększaniu ruchu na Twojej stronie, ale jak znaleźć odpowiednich ludzi, do których można dotrzeć? Akademia YouTube Ads nauczy Cię, jak używać płatnych reklam na YouTube, aby zwiększyć ruch na Twojej stronie i lepiej angażować klientów. To również moim zdaniem jest świetne, czyli znowu gdzieś tam pokazuje nam narzędzie, że warto uświadomić, że wszyscy mówią, jak ważne jest generowanie ruchu, ale nikt nie wie, nikt nie mówi o tym, jak ten ruch zdobywać, a Akademia YouTube Ads jest takim sposobem na to, żeby ten ruch zdobywać. Super argumenty i również do wykorzystania jako gotowiec. Nie będę przechodził przez kolejne wersje, bo ten materiał i tak już jest dosyć długi, ale mam nadzieję, że udało mi się tutaj pokazać, jak to narzędzie działa, co możesz z nim zrobić. Jak widzisz tutaj jeszcze oprócz takich opcji samych treści, które narzędzie pomoże Ci tworzyć, są też opcje na tworzenie pomysłów, czyli na przykład jeżeli chcesz pomysły na rozwój swojego biznesu, na jakieś konkretne taktyki, to narzędzie też Ci będzie podpowiadało, co możesz zrobić, czyli jakie kanały możesz wykorzystać, jakie działania możesz podjąć na podstawie danych, które tutaj podasz. Mocno zachęcam do przetestowania. Oczywiście, jak widzisz tutaj, taktyka, jaką należy przyjąć, no to po prostu stworzyć kilka, kilkanaście wersji, zapisać sobie też argumenty. Czasami będzie tak, że połowa tego, co wygeneruje narzędzie w danym przykładzie, jest dobra, ma dobre argumenty, podpowiada Ci pewien kierunek, a druga połowa już niekoniecznie. Natomiast popracuj pół godziny czy godzinę z tym narzędziem, skorzystaj z różnych opcji pod różne formaty i pod różne cele. No i może się okazać, że rzeczywiście masz bardzo dużo fajnych argumentów, gotowe sformułowane zdania pod reklamy, gotowe sformułowane kwestie, jak komunikować korzyści z Twojego produktu, z Twojej usługi pod landing page. Także no to nie jest narzędzie, które moim zdaniem daje gotowca, że wrzucamy i wklejamy i w trzy minuty mamy coś zrobione, ale po pierwsze przyspiesza pracę, bo często jest taka blokada, że nie możemy nic sensownego napisać o naszym produkcie albo piszemy to w taki sposób, że dla naszych odbiorców jest to niezrozumiałe, bo mamy za dużą wiedzę o czymś. To narzędzie moim zdaniem rozwiązuje te problemy. Po prostu wrzucasz pewne informacje, dobierasz to, co jest fajne, odrzucasz to, co jest słabe i mamy coś, co można wykorzystywać w naszych materiałach reklamowych, marketingowych. Z mojej perspektywy narzędzie naprawdę jest fajne, naprawdę z dużym potencjałem. Tak jak mówię, jeżeli nie masz z tym problemu, no to polecam też testować w wersji angielskiej. Te opisy, które tutaj dodajesz i później to, co dostaniesz od narzędzia, trzeba oczywiście też tłumaczyć na język polski, ale nie jest to nic skomplikowanego, możesz śmiało korzystać nawet z Google Translate i efekty powinny być zadowalające. Znowu, nie będzie to kopiuj wklej, ale będzie to pewna ścieżka, pewna inspiracja. Tyle jeżeli chodzi o ten test, wyszedł mi znacznie dłuższy niż zamierzałem, ale mam nadzieję, że fajnie pokazał, z czym to narzędzie się je. Daj oczywiście znać w komentarzach, jak Ty je wykorzystujesz. Jeżeli masz jakieś pytania, to też śmiało pytań i będę odpowiadał. Dzięki za uwagę. No i oczywiście zapraszam na growth tools kropka p l, gdzie znajdziesz więcej narzędzi, gdzie możesz zapisać się też do newslettera, żeby co poniedziałek otrzymywać informacje o nowych narzędziach, które sprawdzam, które testuję. Tutaj też znajdziesz listę wszystkich narzędzi. Jak widzisz, jest też WriteSonic, o którym rozmawialiśmy dzisiaj, więc zapraszam do odkrywania nowych narzędzi, które po prostu pomogą Ci pozyskiwać nowych klientów i które pomogą Ci rozwijać swój biznes. Jeżeli masz propozycje kolejnych narzędzi do przetestowania, to też śmiało zapraszam do komentowania.